Szczęść Boże, dzień dobry, witam bardzo serdecznie Ciebie i wszystkich Was razem. Czytamy dziś kolejne wersety Ewangelii według świętego Mateusza. To jest tekst 6 rozdział, 19 do 23. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Światłem ciała jest oko, jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie rozświetlone. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Mocne słowo, prawda? I takim zdaniem kluczowym, które spina całość i też rozświetla, to jest 21 werset. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Tam, gdzie coś jest dla nas ważne, tam, gdzie to leży, do tego dążymy. O tym myślimy, tego pragniemy. To, czym ktoś żyje, co dla niego staje się jakoś kluczowe, ważne, to gdzieś jest cały czas uzewnętrzniane. Jak ktoś żyje doczesnością, materialnością, na przykład pieniędzmi, to zawsze będzie jakiś ten wątek pieniądza, tak? Jak żyje władzą, to zawsze będzie jakiś wątek władzy. I tak dalej, i tak dalej. Jak podejść do tego tekstu? Najpierw zachęcam, żeby przemyśleć, a potem można sobie wypisać nawet, co jest dla ciebie ważne w życiu. Ale wiecie, nie przez taki pryzmat teraz pobożnościowy, tak, że tu ładnie musi zabrzmieć. Nie, to jest zadanie dla ciebie i przed Bogiem podejmowane, więc im bardziej szczerze, szczerze do bólu, tym lepiej. Co jest dla ciebie ważne? Materialnie, duchowo, relacyjnie, jakoś w jakimś aspekcie życia, tak? A potem zobacz, czy jak to współgra z Ewangelią, jak to współgra z Jezusem, jak to współgra z życiem chrześcijańskim i czy to, za czym biegniesz, do czego tak dążysz, o czym mówisz, myślisz i tak dalej, i tak dalej, czy to prowadzi do życia wiecznego, czy nie, do nieba, czy odwrotnie. To jest taki początek, pierwszy punkt. Dalej Na ile jest światło w tobie? Znaczy, zobacz, na ile te wartości, czy te rzeczywistości, które zostały wypisane w pierwszym punkcie, przysłaniają ci światło, którym jest Jezus i Ewangelię. Jeśli mnie słuchasz, jakoś też czytasz Biblię, to nie jest tak, że te rzeczywistości zasłaniają ci Jezusa, ale przysłaniają. Gdybym na przykład wziął tu jakąś matę teraz, tak, albo jakiś materiał taki, tiul choćby, albo tak, jakiś plastik, tak. Widzielibyście, że jestem, słyszelibyście mój głos, tak? Ale jednak nie widzielibyście w pełni mojego spojrzenia, mojej twarzy, tak? I tak może też być w naszym życiu, że jesteśmy z Jezusem, jesteśmy dla Jezusa, tak? Ale na przykład są rzeczywistości, które przysłaniają. I dlatego to światło nie jest takie, jak być powinno, tak? To znaczy to nasze przyjmowanie światła nie jest takie zdrowe. No więc Pan Jezus właśnie mówi, jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli w naszych oczach jest właśnie cała ta lista tych rzeczy, które wypisaliśmy i na wszystko patrzymy przez ten pryzmat, no to nie dostrzegamy tego całego piękna, które daje nam Bóg. Jak to już zrobimy, to po prostu posiedź przed Bogiem. Milczenie jest kluczowe do tego, żeby przyjmować wolę Bożą. Po prostu posiedź, słuchaj. Nie przejmuj się, że to czy tamto przechodzi przez twój umysł. Myśli, które cię może niepokoją. Po prostu przyjmuj to bycie przed Bogiem, a On będzie zmieniał twoje serce i sprawiał, że jeszcze bardziej tym skarbem będzie właśnie On. Pomocą w tym, żeby Jezus stał się naszym skarbem, jest na przykład adoracja. Adoracja ikony, adoracja Najświętszego Sakramentu w sposób szczególny. Taki właśnie czas bycia, bycia w ciszy, bycia przed Panem. Tego Tobie i sobie życzę. Pozdrawiam bardzo serdecznie.